Dla, dlatego na przykład nie tłumaczę z angielskiego, który teoretycznie znamy no, najdłużej, ale po prostu tego języka nie, nie wyczuwam aż tak, nie?
Aha. Dlaczego w ogóle w takim razie hiszpański? Bo jeżeli dłużej znasz angielski z obcych.
Yy, to się wzięło przez przypadek yy, i w ogóle te języki.
Aha.
Yy, po prostu nie chciałem chodzić na zajęcia z niemieckiego bodajże. I otworzyła się grupa w gimnazjum z hiszpańskiego yy, z nauczycielką taką, za którą nie przepadam do tej pory i która była znęcająca się psychicznie nad swoimi uczniami.
Mhm. O.
Ale przy okazji była też tłumaczką poezji, więc w sali była, zresztą dosyć niespełnioną też poetką i w sali były te jakieś klasyki literatury hiszpańskiej, w tym dwudziestowiecznej.
Mhm.
Ja myślę, żeby próbować sobie jakoś zracjonalizować to, że ja studiuję ten hiszpański, który absolutnie mnie nie interesował. Jakoś starałem się to z, zracjonalizować. I potem weszła, no i potem weszły, wiesz, momenty na zasadzie Cortázar i ten cały boom.
Aha. No tak, i to już wtedy cię wciągnęło.
Tak, i wtedy mnie to już ciągnęło. Jeśli chodzi o poezję, to są bardzo duże braki i to w ogóle myślę, jeśli chodzi o tłumaczenie z języków romańskich, ale w ogóle jeżeli chodzi, tak naprawdę w ogóle jeżeli chodzi o tłumaczenia, jeśli chodzi o poezję anglojęzyczną też.
Mhm. Mhm.
Przede, jeżeli chodzi o klasyków, też tak nie tutaj tytaniczną pracę wykonał, czy to Barańczak, czy to Sommer, czy to Jarniewicz. A jeśli chodzi o taką współczesną poezję, która jest istotna, jest czytana, praktycznie się nie pojawia.
Mhm.
Oczywiście fenomenem jest, ja to można też pokazać, bo to jest ciekawy fenomen Rupi Kaur, tak, która stała się jakoś w ogóle popularna, tak?
Mhm. Ikoną w ogóle.